Siemaneczko wszystkim, ja oczywiście jestem Gremlin i witajcie po moim powrocie na YouTube, e, na serwerze Magiczna Kraina. E, serwer wystartował co prawda jedenastego marca, nie wiem dokładnie kiedy wy to będziecie oglądać, bo ja to nagrywam sobie na pewien zapas, żeby, no wiecie, już wam to mówiłem we wczorajszym materiale. I słuchajcie, e, tak, tutaj mamy sobie spawnik, tak, tu możemy... Tu mamy Jarka, ponieważ akurat tą karczmę budował Jarek i kot. Jarek i kot. Wiadomo do czego nawiązanie. Na początku edycji mieliśmy, może nawet wam zrobię wstawkę, losowanie różnych itemków. Generalnie fabuła tego serwera prezentuje się w sposób następujący.
tysiąc czterysta trzydziesty dziewiąty rok panowania smoka o imieniu Labras. Był to mądry i sprawiedliwy władca, miał on wielu potomków i każdy z nich był ambitnym i walecznym władcą. Pewnego dnia władca piekieł wysłał do smoka Łotra Bezdusza, by ten ukradł smokowi bezcenny eliksir długowieczności. Nie wiedział on jednak o tym, że Bezdusz postanowi się sprzeciwić swemu panu i zostać nowym władcą piekieł, a swego dotychczasowego pana uwięził w ponurych lochach mrocznej krainy Netheru. Mądry smok, wiedząc, że nie może żyć wiecznie i przeczuwając swój rychły koniec, postanowił podzielić swe królestwo na księstwa, które każde jedno przypadło jednemu z jego synów i córek. Podzielił też między nich atrybuty swej władzy i rzekł im: kto z nich uzbiera wszystkie te atrybuty, uzyska panowanie nad całym królestwem i będzie godzien poprowadzić ich do walki z Bezduszem, by zaprowadzić pokój między mroczną i magiczną krainą, gdyż Bezdusz co jakiś czas będzie nękał poddanych magicznej krainy.
No i tak jak mówiłem, każdy z nas wylosował sobie jakieś rzeczy. Ja niestety byłem na tyle, miałem pecha, że trafiłem tylko pięćdziesiąt dukatów. No i jest jak jest. Tutaj możemy sobie coś sprzedać, ale tutaj są ceny, wiecie, takie, takie se. Tylko i wyłącznie po to, żeby móc, no, startówkę. I co dzisiaj? Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy sobie dwie kwestie. Pokażę wam domek, który zacząłem już budować. I wykonamy sobie pierwszy quest. Czekaj, a górnik się przejął? To gdzie już jest górnik? Hmm, ciekawe. Ciekawe, gdzie ten górnik jest?
Trzeba będzie go odnaleźć. Bo gdzieś tutaj jest quest. Wiecie? Tam jest Jarek. Mm, tak, jak ci, którzy są uważnymi, mm, uważnie śledzą mój kanał, widzą, że troszeczkę teksturki się u mnie pozmieniały. Jeżeli ktoś chciałby ten tekstur pack, to w linkach w opisie jest oczywiście. I słuchajcie, zawsze mi mówicie, że e, Gremlin, budujesz dom, gówno domek. To jest mój, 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 mój domek. To znaczy, on jest jeszcze nieskończony. I tak po raz pierwszy buduję z poradnika. Mm, w ogóle tu mam kilof. To nie najgorszy, bo wydajność i szczęście. E, ale dopiero tak naprawdę jutro zobaczycie, jak go zdobyłem, bo tak naprawdę nagrywam to w odwrotnej kolejności niż, niż opublikowałem. E, no i tutaj będzie w zasadzie ten mój zameczek. Wiecie, on jest na razie nieskończony, więc wygląda jak wygląda. E, bo to jest tylko i wyłącznie bryła na razie. E, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Także dajcie znać w komentarzu, czy czekacie w ogóle na, na, na niego. W kolejnym, w kolejnym filmie zrobię sobie aktualizację. Tak trochę sadgę, bo ojoj, oj, muszę się gdzieś skitrać. Mm, w ogóle, tu wiecie, była taka moja lepianka. Powiedzmy, że na start, żeby nie ginąć, tym bardziej, że wiecie, za chwilę będzie kolejna noc z Bloodmonem. W sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. A, czekajcie. I chciałbym dzisiaj wykonać też jakiś jeden questik z wami tutaj. Tych questów mamy na serwerze aż dwadzieścia siedem bodajże. Ja znam ze trzy tylko, bo, bo gdzieś tam trochę brałem udział w przygotowaniach serwera. Natomiast tak, czekajcie. Halo, Kapała?
Ja.
Powiedz mi, pamiętasz kordy górnika?
Y, On jest y, pod tym, pod karczmą prawie, że.
A, pod karczmą.
Jest taki, taki cave jest.
Dobra. Dobra, no to nad ranem pójdę. Dzięki.
Okej.
Ach. Moi drodzy, uwielbiam ten księżyc, uwielbiam. No ale dobra, ja się z wami zobaczę rano, bo to też nie ma co tutaj gadać za głupot. Albo wiecie co? W tak zwanym międzyczasie e, zrobię, bo dostałem też od Kapały wędkę z naprawą, a sam wyłowiłem z niezniszczalnością i przynętą. Fajnie byłoby to połączyć. W ogóle zobaczymy, jakie są potrzebne rzeczy. Czekajcie, tak, wiem, że na pewno muszę mieć przynajmniej trzy bloki. A, Ok. I cyk. I mamy to. Tu, tu, tu. Ok. Połóżmy to na razie tu. Zobaczmy. Cyk. Cyk. Poziom szesnasty, a w drugą stronę też szesnasty. Hmm. Cyk. E, Kapała, mógłbym skorzystać z twojej ekspiarki?
Spoko.
Bo potrzebujesz na szesnasty poziom mieć, żeby móc te wędki po, po, połączyć, a mam dziesiąty. E, dobra. A ty co tam poszedłeś kopać?
No nadal kopię, już mam piętnaście ten rud diamentu.
piętnaście diaksów masz?
Rud, bo jedwabnym dotykiem kopałem.
A, no dobra, dobra. W sumie jak będziesz chciał,
O, kolejne diamenty.
jak będziesz chciał, to mogę ci to później skopać e, tym fortunką dwa.
No ja właśnie liczę na trójeczkę.
No jak chcesz, wiesz, zawsze, zawsze mógł...
Pokazywał, że na tym diamentowym, co mam i co dopiero co zrobiłem, to za trzydziesty level mam szczęście trzy już.
Masz? To ja poproszę ten kilof później od ciebie na chwilę.
<laughs> Ojej.
Jak ja dzisiaj kilowem ten...
Ewentualnie udostępnij mu swoją ekspiarkę, żeby tobie zenchantował to.
No, jak chcesz.
To chodź Kanon pod domek, jego to cię zaprowadzę.
Jaki jest ten kor? Tak sobie chyba zobaczę, to są dostępne. Ja nawet nie, nie jestem pewny, jaki była baza.
To Gremlin ci da kordy.
Eee, zaraz ci powiem.
To było chyba tysiąc siedemset pięćdziesiąt na ileś tam.
Nie, tysiąc pięćset sześćdziesiąt na siedemset pięćdziesiąt.
A, byłem blisko.
Dobra.
To ja wpłynę w tę stronę.
Bo to jest tam po drabince w dół, tak?
Mhm.
Dobra.
Tylko nie skacz.
Wiem, wiem, wiem.
Bo Huarix takiego pranka zrobił.
Bazę świątynię y, pod lodem normalnie. Drugą już.
To się idzie i idzie tu, panie.
To ma i dobre, bo atakowali mnie, a się okazuje, że baza do.
Gdzie tu? Gdzie one są? A tu są.
Się zastanawiam, czy nie pokopać gdzieś wyżej, bo tutaj żelaza w ogóle nie ma.
Eee, jakby co, ja mam ten, e, ja mam kowadło, więc będę mógł ci użyczać.
Mówię, to jest duża szansa na diamenty.
Hmm?
Eee, w podziękowaniu za twoje zasługi zostawię ci trochę jedzonka tego, co lubisz. Mam już pół staka dla ciebie.
Uuu. O, najlepsze.
Hmm. Hmm.
Joink. Chodźcie tu. Potrzebuję jeszcze tylko półtora poziomu, dajcie mi. Jeszcze jeden mobek, no chodź tu. Chodź. Come to papa. Come to papa. Come here. Dziękuję. A ciebie już ubiję. Dla zasady.
Gremlin bije swoich widzów.
Jakich widzów? Dobra, mamy to. Niestety, zżera całe, całe expo. Szkoda. Dobra. Ty to w sumie Huarix tu na, e, z tym swoim mieczem z grabieżą w trakcie Bloodmona tu może zostać milionerem.
No tak.
Trzeba będzie mu ten miecz pierdolić.
No, mi się wydaje, że mu zalega trochę.
Tak, tak, ciąży mu, ciąży mu.
No, taki ciężki, bo duży.
No i zaplącze się w nogi, a on wiesz, w piłkę gra, to, to, to jak?
No, no. Jeszcze się przewróci, nogę złamie.
A, zapomniałem ci wrzucić. Jeszcze tutaj masz, proszę.
Mhm.
Dziękuję, sąsiad. Jak chcesz, że ja mam kowadło, mogę ci nawet teraz postawić, jak chcesz coś sobie zenchantować, połączyć.
Nie.
Nie? Okej.
No mi tylko na tej fortunce zależy.
Dobrze. I dobra, widzowie, to idziemy co? Mamy yy, całkiem spoczko wędkę.
Nie wyciszył się chyba.
A, nie wyciszyłem się, no tak. A teraz się wyciszyłem? Chyba tak, chyba się już wyciszyłem. Yy, więc yy, widzowie, idziemy szukać tego górnika. Gdzieś tu podobno jest w cave'ie. Hmm. To może być tu gdzieś? Tak, jest. Ale trafiłem. Ale trafiłem, spoko. Spoko opcja. Hop, hop, hop. Dzień dobry. Dobra. Co? Zadania górnika. A, okej, dobra. Są dwa zadania. To wykonamy to. Zadanie zaakceptowane. Ale jak ja mam... Czekajcie. A, to co ja mam mu przynieść?
Ej, wiecie jakim jestem deklem?
O.
Ja myślałem, że to trzeba mu przynieść całe rudy miedzi. Yy, pół, nie rudy, tylko sztabki miedzi, ja to przepaliłem. No masakra.
A bo na początku trzeba było sztabki przynieść.
Nie.
Tak. Na początku mu sztabki przyniósł i ten, a został zmieniony na rudy.
Aj. Normalnie czuję się oskamowany. Co ja teraz z tym miedzią będę robił? Co ja z K G H M-u jestem? Z Polkowic? Mieszkałem w Polkowicach i w Lubinie, ale kurde. Ajajajajaj. Dobra, zobaczmy, czy ja mam w ogóle... Dobra, tu mam sześćdziesiąt cztery. No dobra, będę miał. Dobra, tragedii nie ma. Tragedii nie ma, widzowie. Mamy tu sześćdziesiąt cztery, tu mamy... Dobra, damy radę. Ajajaj. O la la. Lecimy. W sumie jestem ciekawy, jaka będzie nagroda. Trzy dni do Blood Moona. Hmm. Będę chciał wam nagrać osobny odcinek z Blood Moonem. I w sumie zastanawiam się, czy uda się zrobić tą kwestię z tą ekspiarką, bo skoro Kapa mi pozwolił, to może bym poszukał diaksy, zrobił sobie na przykład grabież i to byłoby coś przekozackiego, jakby się tam udało z grabieżą wlecieć. Dobra. Cyk. Dobra. Jedna rzecz. Aha. Dobra. Dostałem, dostaliśmy nagrodę. Dobra. I co mielibyśmy tutaj zrobić? Złota. Ile, ile tego złota? W sztabkach sześćdziesiąt cztery razy cztery. Oj, to, to będzie roboty. To będzie roboty. Ale to chyba, moi drodzy, nie na dzisiaj. Um, w sumie wiecie, ja akurat też e, jak przygotowywałem sobie ten budyneczek swój, no to się gdzieś tam e, rozmawiałem z chłopakami, tak? I wiedziałem, jakie rzeczy mogą być mi potrzebne. Więc sobie zebrałem te itemki przy okazji i dlatego miałem troszkę łatwiej. Natomiast z tego co wiem, nie ze wszystkimi questami będzie tak prosto jak teraz. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. Na pewno będzie więcej odcinków z Magicznej i na pewno dzisiaj Chociaż nie wiem, czy dzisiaj, jak wy to oglądacie, na pewno w najbliższą sobotę będzie live'ik też z Magicznej Krainy. Możecie też pisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć związanego z contentem. W opis wam też rzucę kanały innych um, graczy z Magicznej Krainy. To może dajcie mi jakiś pomysł na pranka, jeżeli komuś, jeżeli jesteście widzami jakiegoś e, z tych twórców, tak, to, to może chcielibyście zobaczyć, żeby jak, w jakiś sposób, nie wiem, rozwiązał jakąś zagadkę, może jakiegoś pranka. Piszcie, dajcie znać. Dzięki, trzymajcie się, cześć!